Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, towarzysz Gugała. W dzisiejszym odcinku będzie troszeczkę inaczej, bo nie będzie promocji produktów, nie będziemy Wam pokazywali żadnych nowości, ale natomiast będziemy składali Wam życzenia świąteczne Wam, naszym wędkarzom, naszej konkurencji, też naszym konkurencjom, bo jest tego bardzo dużo. Też krót, krótkich kilka informacji na temat tego, co się dzieje w naszym sklepie, a dzieje się właśnie bardzo dużo. A na końcu wszyscy będziemy śpiewali dla Was kolędę. Także mam nadzieję, że się ucieszycie. No, muszę to jeszcze pomontować, troszeczkę czasu mi to zajmie, ale mam nadzieję, że, że będzie wesoło. Będę sobie tak chodził, bo mi jest po prostu łatwiej niż siedzieć. Więc tak, zacznijmy od tego. Pewnie zauważyliście, że części, część rzeczy zniknęła z naszego sklepu internetowego, ale tylko chwilowe, bo jesteśmy w trakcie przenoszenia magazynu, więc jak coś się przenosi z jednego magazynu na drugi, to w międzyczasie znika, ale zaraz pojawia się z powrotem. Więc jeśli pewnych rzeczy nie ma, to niebawem zaraz się pojawią. Tak jak zauważyliście, mamy teraz oddzielne dwa magazyny. Sklep internetowy to jest jeden magazyn, sklep stacjonarny to jest drugi magazyn. One się ze sobą nie łączą, nie mieszają. Nie można kupić stacjonarnie tego, co jest w internecie, a w internecie tego, co jest stacjonarnie, jeśli tych produktów nie ma tu i tu. Natomiast e, musimy doprowadzić do takiej sytuacji, żeby można było bardzo szybko przenieść towar z dolnego magazynu do sklepu stacjonarnego, jeśli ktoś by chciał, i stworzyć jakby dodatkowy magazyn do sklepu stacjonarnego, żeby e, artykuły dostępne w internecie też były tu dostępne od ręki. Więc pracujemy nad tym w pocie czoła. Jest tej pracy bardzo dużo. E, Nie jest to łatwa robota, ale jak to wszystko uda nam się pospinać, to będzie petarda. Już to zaczyna działać, bo sam proces pakowania, kompletowania zamówień został kilkukrotnie przyspieszony. To, co wcześniej zabierało nam pół dnia, teraz jedna osoba jest w stanie w, no, czasami w kilka minut wykonać. Także już widać spory progres. No i tak, ewentualnie, jeżeli chcielibyście coś kupić stacjonarnie, ale na przykład tego nie ma, bo sklep internetowy jest dziesięć dwadzieścia razy większy od stacjonarnego, to możecie sobie, naj, najłatwiej by było Wam zrobić zakup przez internet, opłacić zamówienie i dokona, dokonać tam wybory formy wysyłki, odbiór osobisty. Przy odbiorze osobistym opłacicie paczuszkę i paczuszka będzie na Was czekała tutaj do odbioru. W wolnej chwili przyjedziecie i dany towar odbierzecie. Także cały czas mocno pracujemy nad tym, żeby usprawnić działanie naszego sklepu stacjonarnego i internetowego. Mam nadzieję, że udało mi się tak w, w, w telegraficznym skrócie Wam to mniej więcej wyjaśnić, bo właśnie też piszecie, dzwonicie, a, a gdzie jest to, a znikło, a było, a nie ma. To niebawem wszystko wróci W międzyczasie jest jeszcze to inwentaryzowane, więc no, dla sklepu to jest masa, masa roboty. Teraz przejdziemy sobie do życzeń. No bo tak jak wcześniej wspomniałem, towarku Wam nie będę pokazywał w tym całym zamieszaniu, aczkolwiek jest bardzo dużo promocji, wyprzedaży, zestawów. Wejdźcie sobie w zakładkę promocje na naszym sklepie internetowym fatfish kropka p l, obejrzyjcie zestawy, to co widzicie na filmach, na YouTubeku, na shortach, na tym szybkim portalu, gdzie prezes tam e, <laughs> dzieli i rządzi, udziela się po prostu na co dzień. To wszystko jest dostępne w sklepie internetowym i niebawem też będzie w całości dostępne w sklepie stacjonarnym. Nad tym pracujemy, także buszujcie sobie tam e, w, na FatFishu w wolnej chwili, rozejrzyjcie się, sporo ciekawych rzeczy. Teraz co do życzeń, no, kolejny rok dobiega końca, dwa tysiące dwudziesty czwarty, Boże Narodzenie. E, życzymy Wam przede wszystkim tu dziękujemy za to, że jesteście, bo bez Was nie byłoby e, nas, to Wy nam dajecie e, tak zwanego kopa do jeszcze cięższej pracy, motywację do tego, żeby się jeszcze bardziej przy, przykładać i wspinać na wyżyny swoich umiejętności, za co klientom, jak również innym sklepom wędkarskim bardzo dziękujemy, bo tak naprawdę zdrowa konkurencja jest bardzo dobra i bardzo potrzebna, no chyba że ktoś ma monopol, ale no nie można mieć w życiu wszystkie, <laughs> wszystkiego, także też zaraz będą życzenia dla naszej, naszych konkurencji. A dla Was, wędkarzy, dużo zdrowia, spokoju, szczęścia, pomyślności, przede wszystkim w gronie rodzinnym podczas tych świąt. Nie myślcie o niczym innym, oglądajcie sobie w wolnej chwili filmy wędkarskie, rozmawiajcie z najbliższymi na tematy wędkarskie i nie tylko. Zajadajcie się sałatką jarzynową, bądźcie zdrowi i szczęśliwi, bo te święta właśnie od tego są, żeby odciąć się troszeczkę od tej ligowej szarzyzny i spędzić. Ja, ja uwielbiam, po prostu cały rok czekam na święta, jest fajny klimat, uwielbiam spotkać się z rodziną bliższą, dalszą, te kilka dni, przenieść się troszeczkę do innego świata, tego świątecznego i zapomnieć o tym wszystkim, co nas na co dzień dookoła otacza. Także to dla naszych wędkarzy, dla naszych konkurencyjnych sklepów też życzymy wszystkiego najlepszego, dużo szczęścia, zdrowia, pomyślności, rekordowych obrotów, żebyście się rozwijali. Naszym zdaniem zdrowa konkurencja jest bardzo potrzebna. Nikomu na tym rynku i na tym świecie źle nie życzymy, a jak trzeba, to również pomagamy i współpracujemy z innymi sklepami. No, znamy się w tej branży wszyscy dość długo i dość dobrze, dlatego też dla innych sklepów od Pleciony do Korony, przez wędkarski kropka p l, wędkarski kropka com, drapieżniki i wszystkie, nie chciałbym nikogo pominąć, życzymy Wam w te święta wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka. A teraz przechodzimy do śpiewania kolęd. Zapinajcie pasy, zaczynamy.
A jeszcze tylko na koniec zapomniałem Wam dodać, kiedy, w jakie dni jesteśmy otwarci, bo o to też były pytania, żeby później przez przypadek ktoś klamki nie pocałował. Jest ściągawka w formie kalendarza. Słuchajcie, w Wigilię dwudziestego czwartego grudnia jesteśmy otwarci do godziny czternastej. dwudziestego piątego, dwudziestego szóstego sklep jest zamknięty, natomiast dwudziestego siódmego piątek od dziesiątej do osiemnastej, normalnie w sobotę od dziesiątej do czternastej, później trzydziestego pierwszego grudnia, czyli w Sylwestra, jesteśmy otwarci do godziny szesnastej. W Nowy Rok mamy zamknięte i później już od drugiego stycznia normalnie sklep funkcjonuje w tygodniu od dziesiątej do osiemnastej, a w soboty od dziesiątej do czternastej. To tak chyba mi się udało e, Wam przybliżyć. Także wpadajcie, jak mamy otwarte, a jak mamy zamknięte, to odpoczywajcie. A my już się bierzemy za śpiewanie. Nie wszystkich udało mi się namówić do śpiewania kolęd, ale niektórzy dali się nakłonić. No, nie spodziewaliśmy się, że wśród naszych orłów nielotów są też tacy utalentowani śpiewacy. Przybieżeli do Betlejem pasterze,
Grając skocznie dzieciąteczku na lirze.
Chwała na wysokości,
Chwała na wysokości,
A pokój na ziemi.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości,
a pokój na ziemi.
Oddawali swe ukłony w pokorze.
Tobie z serca ochotnego, o Boże.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości,
A pokój na ziemi.
Chwała na wysokości,
Chwała na wysokości,
A pokój
na ziemi.